To już dziś odbieram swój wymarzony samochód z programem Oriflame. Fantastyczne uczucie wyjechać już trzecim samochodem w ciągu 5 lat, dzięki temu, że moim partnerem biznesowym jest Oriflame.
Dzięki programowi Oriflame można odebrać własne auto z salonu.
Ja jestem w Oriflame od 18 roku życia, więc sporo lat, ale już w 2011 roku odebrałem swój pierwszy samochód, to było Volvo S40.
Dreszczyk, emocje, no po prostu nie do opisania.